No i witam ponownie. Tak jak obiecałem, tak nagramy coś o pozostałych bananach. Tutaj mamy kolokazję eskulentę. Jaki ogromny liść wyszedł. Tutaj rozwija się kolejny. Ciągle jeszcze daje odrosty. Jedna bulwa, a ile to jest radochy. Ogromna roślina. Musella lasiocarpa. Pokażę Wam sadzoneczkę. Oto, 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 oto. Jaki grubas. Kolejna sadzonka. Kolejna sadzonka. Jak ja to wykopię? Trzy takie rośliny i szklarnia pełna, co nie? Ale nie, zetniemy liście. Poukładamy wszystko. Powinno się zmieścić. Dobra. Tutaj mamy Ensete Leconchieti. Dalej zwija liście. Nawet jak jest mokro, jest wilgotno, te liście są delikatnie zwinięte. No ale fajnie już grubieje. Kolejny glaucum. Ładnie już zaczął rosnąć. No szkoda, że wszystko tak późno, ale naprawdę liście już ma okazałe. Piękny, zielony pieniek gruby. Ventricosum. Balbisiana Atia Black. Musa arunachalensis z jednym odrostem, ale ten odrost jeszcze z tamtego roku. Ładnie rośnie. Zauważyłem, ziemia zaczyna pękać. Pewnie będzie jakiś odrost, dlatego nie plewię tutaj już nic, jak zauważyliście, żeby nie uszkodzić małych sadzonek. Musa arfakiana Grand Nine.
Kolejny. Tutaj mamy Acuminatę var tomentosa z grzybem. Wyjdzie liść i od razu grzyb. Maurelli, Velutina. Też kilka odrostów dała. Balbisiana Atia Black. Oczywiście czarny pień się robi. Musa Helens Hybrid. Też z sadzonkami jest fajnie. Dał mi tak. Ten z tamtego roku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i mały Musa Textilis kolorowy. Fajnie zaczął rosnąć. No i ten duży Musa Textilis z jedną plamką, ale fajnie ruszył. Na razie brak odrostów. Tak to wygląda. Pozdrawiam, cześć.